Ja się witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z Toca Boca, czyli biedne siostry. Okej, to zaczynamy. <laughs> Nawet nic do jedzenia nie mamy, jakieś babki. Moja ręka mnie cała boli. <laughs> Mamy ciuchy jakieś podarte. Nie wiem, co mam w ogóle jeść. He? Patrz! O? Co to jest? Może podnieśmy razem klapę. 3, 2, 1. Podnosimy. Wow! Posprzątamy tu i będzie nasz dom. Jej! Okej, zaczynamy. To na pewno do kosza. To też. Pewnie to też. O. <laughs> Jestem policjantem. <laughs> To może zostać. Tutaj do tego kładziemy te rzeczy, co mogą zostać. To. Albo w sumie do tego. To też. I to na 1000% nam się przyda. To możemy wyrzucić. Zobacz! Wow, nawet mamy zabawkę. Dobra. I to też ma zostać. Okej. No, za bardzo to... <gasps> Ciuchy! No, za bardzo fajne to nie są. Ale chociaż jakieś. Wiesz? Tak wiem. Połóżmy je tutaj na kółko jak na razie. Je też może wyrzucimy. Dobra, nie są nam potrzebne takie. A to na bank. Co? Haha! Ja to zostawiam i na 1000% tego nikt nie wyrzuca. Wyrzucić, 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 wyrzucić. Ej, tylko zamknę klapę, że no nikt nie wszedł. Dobra. Uhu! Co ty wyprawiasz? No, skaczę. Zjeżdżam dokładnie. Jesteś, może razem, okej, tylko odłożę to. 3, 4. Uhu! Ale było super. I to w tym samym czasie robiliśmy wszystko. Tak. Ty, możemy nagrywać, jakbyś nie wyrzuciła tych ciuchów. Uff, sama mówię, żeby je wyrzucić. Wiem, będziemy nagrywać różne przygody nasze. Tak, dawaj, idę kogoś zatrudnić. Dobra, idę też.
2 godziny później. Godzina później. 3 godziny później. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czemu to w to miejsce przyszliśmy na zatrudnienie? Bo widzą Państwo, jesteśmy biedni. Za chwilę przyjdę, okej. A gdzie Państwo tak w ogóle mieszkają, mają te wszystkie rzeczy? No właśnie tutaj, co? Chodźcie. To wasz dom? Jak na razie znaleźliśmy to dzisiaj. Państwo mogą sobie tutaj usiąść. Pan też. Niech pan z tym panem usiądzie, to tutaj powiem. Jak na razie to Państwo wiedzą, nie mamy za dużo fajnych rzeczy, ale okej. I my tu mamy właśnie rzeczy do nagrywania i pomyślałam, że możemy ponagrywać. A tu co? Tam nic, taka zabawka. I że możemy, może za to zrobimy pieniądze i Państwo nam dadzą trochę. My Państwu właśnie damy. Ja pewnie. Ja się z zgadzam. No też. Pewnie jak Państwo mi dadzą te słuchawki. To są akurat moje, więc nie. O, szkoda. Dobra. Kto chce być aparat? Kto chce robić zdjęcia aparatem? I ja. Czyli pan też będzie trzymać to, dobrze? Albo nie. Pan będzie robić zdjęcia aparatem, bo takie będzie tymi. Niech pan sobie tu usiądzie. Tylko kwiaty tutaj położymy, więc pan może to sobie teraz tutaj położyć. Dobrze. Kto chce takie z mikrofon, żeby było więcej słychać? Ja uwielbiam to robić. Dobrze, pani sobie może tutaj na ziemię położyć. I ja ostatnią rzecz, czyli to. Tak, to. I będą Państwo nagrywać przygody o nas? Pewnie, ale jutro dopiero. Co? Jest noc, Państwo dużo nas szukali. Bardzo dużo. Policzyłem. Nie pierwszego znaleźli, więc policzyłem, że to było jakieś 6 godzin, 7 godzin. No dobrze. To niech Państwo jutro przyjdą, ale od samego ranka niech Państwo tutaj przyjdą, z nami się spotkają, niech Państwo zapukają i tyle. Dobrze. A na czym coś powiem? My jeszcze nie wiemy do końca. I przyniesiemy Państwu coś. Co? Co oni mówili? Przyniesiemy Państwu coś chyba.
Na pewno im się to spodoba. A wy jak myślicie? No. No do końca ja nie wiem, ale może im się spodoba. Tylko że one są siostrami bliźniaczkami. Puk, puk. Co? Dzień dobry. To są wasze nowe rzeczy do domu. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Bardzo wam dziękujemy, bardzo. Bardzo wam dziękujemy. Nie wiem, jak się możemy odwdzięczyć. Nie musicie. Biednym zawsze trzeba pomagać. Naprawdę my wam bardzo dziękujemy. Nie wiem jak bardzo, ale naprawdę mega mocno wam dziękujemy, ale nie mogę powiedzieć jak mocno. No dobrze, dobrze, no. Deskorolka naprawdę nie musi państwo. My musieliśmy. Jak wy nam załatwiliście pracę, to my wam załatwiliśmy więcej rzeczy. Dziewczyny, to dla ciebie, dla ciebie. Będziemy wreszcie was rozróżniać. Wolimy być akurat bliźniaczkami tak ciągle. Ale dobrze, jutro to założymy i naprawdę się cieszymy. Gdzie te ciuchy będą mogły być na wystawie, że będziemy też wtedy takie biedne. Akurat łóżka ani nic nie znaleźliśmy, więc tam będzie komuś dziś poradzić. Spokojnie, będziemy spać na tym. Dobrze. Bardzo dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dzień kolejny. Puk, puk. A, idę otworzyć. Cześć. Cześć, będziecie się przy nas przebrać, czy co? No, dopiero się obudziliśmy, wiecie? Dopiero się obudziliście, a my już dawno się ubraliśmy w te same ciuchy. Akurat ja lubię codziennie w te same ciuchy się ubierać. No ja też. No nie ważne. Jak zwykle muszę stać. No i bardzo dziękujemy, bo mam chociaż więcej świateł tutaj. Za to. Dobrze, to my się jeszcze na szybciku przebierzemy w... O, w takie stroje. Okej, przebieramy się. Chodź. I jak? Wspaniale, naprawdę, prawie jak bliźniaczki znów. Dziękujemy. Proszę, to moje sztuki. Tak. Ja mam te klaski. Ja mam te. Będziemy na dworze nagrywać? Pewnie na dworze. Pewnie że wziąć moje słuchawki, żeby wszystko słyszeć dokładnie i tak dalej. A my weźmiemy jeszcze mikrofon, czekaj.
Coś nas będzie się musiał jeszcze pytać. Pójdę po jeszcze kosz. Co? Czekaj chwilę. Pół godziny dłużej. Dzień dobry. Dzień dobry, pan z nami będzie robić takie wiadomości? Pewnie. Uwielbiam takich osób. Państwo jest biedni? No, jesteśmy. Dzień dobry. Pan nas będzie się pytał tym mikrofonem o wszystko, będziemy je nagrywać i to będzie na dworze. Dobrze. To wyjdziemy już, nie? Tak, wychodzimy, wychodzimy. Stroju akurat nie mamy do państwa, więc dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Państwo chociaż mają jakiś strój o sobie na to nagrywanie. Tak. Będziemy państwo nagrywać? Tak, jak ja jeszcze na... Ja chcę jeździć na deskorolce. Okej. Okay. Tu gdzieś. Okej, chodźmy. Pani niech będzie tutaj. Tak. Pan kamernik będzie tu. Ty będziesz tak robić zdjęcia, to możesz tu stanąć. Ty będziesz nas się pytać, więc będziesz tutaj. Dobra, zaczynamy nagrywanie. Dzień dobry, bardzo bym chciał się was spytać. Państwa, jak państwo się czują w dzisiejszych czasach zimowych? No jest git, tak, dobrze, ale za bardzo to my ten... Wie pan, jesteśmy biedne, tylko mam takie ciuchy i tak dalej. Właśnie jeździmy sobie na deskorolce. Czeka pan. Właśnie widzi pan, jeżdżę sobie na deskorolce i dzisiaj się czujemy dobrze w tym tygodniu i tak dalej. Bardzo się cieszę, że państwo się dobrze czują. A jak państwo myślą, co inni myślą, co inni czują? No nie wiem, ja myślę, że jakieś tam plotki o jakimś czymś. Podobno kiedyś słyszałam jeden raz w radiu, jak słuchaliśmy, słyszałam, że gdzieś się dzieją jakieś straszne rzeczy lub coś tak dalej. Co się dzieje? Dobrze, a ty jak myślisz? No nie wiem, że ludziom się dzisiejszy dzień nie podoba, bo mi też się on nie podoba. Naprawdę jest bardzo zły i nie wiem, co ja mam powiedzieć. Dobrze, ja też myślę, że jest dzisiejszy dzień bardzo zły, ale nie wiem, jak tam wy myślicie. Oczywiście. Dobrze, jeszcze jedno pytanko. Już odlatuję. Dobra, ja już odlatuję. Okej, jeszcze do ciebie jedno pytanko. Takie jak twoja siostra poleciała, tak? Tak. Czy wy kiedyś może będziecie bogaczami? Jak to nie wiem, ja nie wiem, ale wy może tak. Ja nigdy chyba. Pan jest biedny? Nie, nie jestem, ale po prostu tak. Tak, nie będziemy chyba, to mi się wydaje.
Jesteśmy kompletnie bliźniaczkami. Jak Państwo widzicie, nawet mamy na nosie dwójkę plaster. Ale nie wiem. Nigdy chyba nie będziemy, bo jak na razie to my nie jesteśmy bogaczami, więc możliwe, że nigdy nawet nie będziemy bogaczami, mnie to nie obchodzi tam. Nie chcę nawet być bogaczem, mi się takie życie podoba. Mi też przyszłam, przepraszam, tak nagle przyszłam, ale nie powiem tak mikrofon. Mi też się podoba to życie, nawet jak jesteśmy biedni. Dobrze, a pani jeszcze coś się podoba? Nie za bardzo. Wolę swoje takie życie, nie jakieś inne, bo to mi nie wchodzi w rachunek. Jak mamy inne życie, nie jesteśmy biedne. Jakby jak jesteśmy biedni, no to ja to rozumiem. Znamy, co codziennie będziemy robić, czyli szukać jakichś pieniędzy. A jak nie będziemy biedni, tylko to będziemy w domu jakiś siedzieć, na przykład dwupiętrowym z windą. No, na przykład z windą. Tak kiedyś widziałam, no i co? Wtedy nie będzie żadnej ciekawej rzeczy do robienia. Tylko będzie się siedzieć, oglądać telewizję. Mnie to wkurza. Czemu wszyscy oglądają telewizję? I naprawdę pan wie, ja nie chcę... No nie chcę po prostu być bogata. Aha, to bardzo dziwna sprawa, bo ja kiedyś bardzo chcę być... Ja kiedyś chcę bardzo być bogata, a ty jak myślisz? Ja też nie chcę w sumie być bogata, bo... Nie chcę być bogata, bo takie mi życie mi się podoba. Tak jak moja siostra ma rację. My tu sprzątamy, rasujemy, tak dalej. Tam będziemy tylko siedzieć na tyłkach, na przykład sprzątać pranie i tak dalej. Mi się nie chce sprzątać prania, ani nic takiego. Będziemy tylko spać w jakichś fajnych łóżkach. No i co? Nic nie robić. Tylko mnie to wkurza. I nie chcę po prostu być bogata. Bo wszyscy, co ja widziałam, niektóre radiach słuchałam, pani mówi, jak kto chce być bogaty, to że dużo, po prostu dużo osób jest bogatych i ten. Mają miliony, siedzą na kanapach i tylko oglądają telewizję, płacą za prąd, no bo muszą. Tylko ciągle oglądają telewizję, bo właśnie mają pieniądze, by płacić za prąd. I nawet jak będziemy bogaci, ja nie chcę płacić za prąd, ani nic takiego. Dobrze, to było bardzo dobre takie powiedzenie pani i tak dalej. Dobrze, naprawdę bardzo panią współczuję za to wszystko, co państwo robią, ale nie muszą państwo naprawdę być bogaci. Kto nie chce, ten nie musi, na przykład ja nie chcę. Nie muszę. Dobrze. Przejdziemy do innych tekstów. Do innych wersji. Słuchajcie.
Na dzisiejszym proniu za Pandorą dzisiaj zagrasowały sztormy, burze i tak dalej. No więc nikt z nas nie chce płynąć w morze australijskie ani w inne. Czas na reklamę. Pipy. Wspaniale poszło. No mega, mega, mega. Szkoda, że nic nie robiłam. Tylko tylko trzymałam to coś, a wy wszyscy coś robiliście. No nie, ja też tylko zdjęcia robiłam. Ja tylko patrzyłam na co i czasami włączałam, ale najwięcej roboty w sumie miałam już i te dziewczyny. Poszło nam super, teraz daj mi pokaż to całe, a ty mi pokaż zdjęcia. Zdjęcia są super, ekstra. Film jest... No super. Ej, tu mikrofon jeszcze. Tylko nie widziałam, że tu jest mikrofon. Przepraszam. No jest! Przepraszam bardzo, przepraszam. Dobrze, dobra, a ten mikrofon działa tak! Coś mi się zdawało, że jak ja go miałam przy tobie, to on w ogóle nie działał, naprawdę. Ja go ciągle miałam przy tobie, on nie działał. Coś chyba jest zepsute. Okej, bardzo wam dziękujemy. Odłóżcie tylko sprzęty. Naprawdę my wam bardzo dziękujemy. Wejdźcie do środka, tylko odłóżcie tutaj. Masz ty? I masz ty. Odłóżcie tylko do środka sprzęty. Wszystkie my to już tam wystawimy i tak dalej. Film, jak to się robi. Tak, grałam kiedyś takie klocki. Bardzo Państwu dziękujemy i do zobaczenia jutro, no. Jutro też? No tak, tak myślałam, że jutro możemy też to zrobić. Bym się bardzo cieszyła. Cieszył. My też byśmy się bardzo cieszyli, że Państwo przychodzą i nam pomagają. Dobrze, bardzo dziękujemy i do widzenia. Chyba my dziękujemy. Do widzenia. Nie wiem, jak oni mi pomagają. Przecież robią ekstra reklamy. Prawda. Chodźmy to odłożyć. Jestem taka zmęczona dzisiejszym dniem. Ale... A mi się chce jeszcze na deskorolce jeździć. Nie wiem, jak ci się chce to robić. Ja bym to chętnie już poszła spać. Naprawdę. Ja sobie jeszcze na deskorolce pojeżdżę. Nie wiem, jak ci się chce spać, a ja nie wiem, jak ty chcesz na deskorolce jeździć. Po prostu to lubię. Na szczęście we wiadomościach wszyscy się o nas dowiedzą i na pewno nam będą szukać. Ciekawe, w jakim oni mega hotelu ekstra mieszkają, jak takie reklamy robią. Ty, mam podobne buty. No bo to jest prawie to samo, tylko po prostu te inne te.
Wiesz co, patrz. Ładny kwiat, nie? No. To jakbyśmy zbierali kwiaty, potem je na kozim rynku posprzedawali, byśmy mieli dużo pieniędzy. Ładne kwiaty i za dużo pieniędzy. Czytasz mi w myślach. Dobra, szybko. Bierz deskorolkę, bierzmy to i pochodźmy zbierać kwiaty, ale tylko w naszej okolicy. Czemu tylko w naszej okolicy? Mi się nie chce gdzieś indziej chodzić. Mam jeden. Serio? Serio? Tak, tutaj. Chodźmy, jedźmy dalej. Szybko. W naszej okolicy nigdzie nie ma kwiatów. Przepraszam. Ha? Co to jest? What? Ale plecaki. Mój jest ten z tym. Mogę? Ja mogę to wziąć, okej. Dobra, nie wiem, co my znaleźliśmy, ale okej, to okulary też biorę. Macie... Chodź, co wy tu robicie? Nic, nic, nic. Dobra, znaleźliśmy jak na razie dwa kwiaty. To nie pójdzie nam na dobre, jak mam tylko dwa kwiaty. Na pewno ich nie sprzedamy. Jak w naszej okolicy tylko będziemy szukać, to na pewno ich nie sprzedamy. No bo ty oczywiście nie będziesz się oddalać od swojego domu, bo będziesz myśleć, że ktoś ci dom ukradł. Co ja? Ja tak nie myślę. Nie myślisz? To kto mi tu powiedział? Tylko w naszej okolicy będziemy chodzić. Pewnie dlatego, że się boisz chodzić do innych domów. Co? Nie boję się niczego. Na pewno, na pewno. Najgorsza czapka na świecie. I ty ją mi dałaś. No nie, ty! Przepraszam cię. Ja ciebie też. Naprawdę. Pa, pa!